Jak liczby mogą pomóc Ci w utrzymaniu dobrej formy? Zapraszam na materiał. Słuchajcie, im bardziej pracuję z liczbami, im bardziej zgłębiam techniki numerologii, im bardziej widzę, jak ta numerologia naprawdę w niesamowity sposób działa, tym bardziej otwieram się na to, żeby zrozumieć jeszcze więcej na temat tego, jakim błogosławieństwem dla nas są liczby. I dziś będziemy sobie rozmawiać o tym, jak przy pomocy wibracji liczb pomóc sobie, żeby było nam lepiej w ciele. Żeby odpowiedzieć na pytanie, jaki związek ma numerologia z naszym stanem ciała, z naszym zdrowiem, no to warto oczywiście jest znać swój portret numerologiczny, tak? No bo wtedy wiemy, co tak naprawdę w nas siedzi i co jest źródłem 95% naszych problemów. No może 90%, bo te 10% zostawiamy sobie na tematy na przykład rodowe, nie? I to czytamy z portretów rodowych. Natomiast na pierwszy ogień, <laughs> jeżeli mówimy o numerologii i o sprawach związanych z ciałem, to trzeba sprawdzić, czy w Twoim portrecie znajdują się liczby karmiczne, a szczególnie zwrócić uwagę na dwie liczby, na liczbę 26, która jest wprost liczbą karmiczną i mówimy, że to jest karma ciała i niewolnictwa, i na liczbę 27, która jest liczbą obietnic duchowych. I jeżeli masz którąś z tych liczb w portrecie numerologicznym, no to prawdopodobnie będziesz jej skutki odczuwał właśnie w ciele. Więcej o tych liczbach nagrałam w osobnych filmikach, więc wejdź na mój kanał, wrzuć 26 albo 27 i więcej o tych liczbach na pewno znajdziesz, bo i nagrałam to sama i zapraszam gości, którzy mają te liczby, z którymi żyją te osoby, te właśnie 26, 27 i dzięki <laughs> temu po prostu dowiesz się więcej, nie? Jeżeli na przykład jesteś urodzony 26 albo Twoja podwibracja to 26, albo któreś z Twoich imion czy nazwisk wibruje właśnie w liczbie 26 lub 27. Czasami jak robimy portrety numerologiczne, to dostajemy od klienta wcześniej pytania. Dlaczego mam takie objawy w ciele? Dlaczego wciąż borykam się z jakąś chorobą? Dlaczego nie mogę schudnąć? I teraz my w numeroterapii pracujemy według założeń Louise Hay, chociaż nie tylko, bo korzystamy też z totalnej biologii, to korzystamy z medycyny germańskiej, przede wszystkim jednak korzystamy z kronik Akaszy I dowiadujemy się, jakie jest prawdziwe źródło Twojej choroby. No bo choroba to jest objaw, choroba się nam pokazuje, a my szukamy jej źródła. I jak znajdziemy źródło, właśnie według na przykład tabeli opracowanej przez cudowną, wspaniałą, najlepszą na świecie Louise Hay, to w portrecie numerologicznym widzimy, dlaczego taka sytuacja ma w Twoim życiu miejsce. No i to już jest naprawdę ogromna wiedza prowadząca do tego, że mamy co uzdrowić, że wiemy, co mamy uzdrowić. Bo na przykład może być tak, że nie masz liczby 26 ani 27, ale masz liczbę 14. I to jest liczba, która utrudnia budowanie związków. I teraz na przykład możesz mieć problemy z sercem. My wiemy, że problemy z sercem to jest zablokowanie na miłość. Ja bardzo ogólnie mówię. I Twoje zablokowanie na miłość wynika z tego, że masz lęki, na przykład o to, że partner Cię zdradzi, albo o to, że Wam znowu nie wyjdzie. I blokujesz serce, a serce chce żyć i serce w pewnym momencie nie wytrzymuje i mamy problemy z sercem. Albo możesz mieć chore zatoki. Regularnie możesz mieć chore zatoki i w portrecie widzimy karmę 19. I już łączymy fakty, bo zatoki to według Louise Hay jest irytacja na bliskie osoby, 19 karma władzy i manipulacji, gdzie ta karma się odbywa, gdzie ona Ci się wypala. Natomiast liczby karmiczne, o których tutaj mówię, to jest tylko część. My mamy też w numerologii znajdujemy wyznaczniki karmiczne, które z kolei mówią nam, co wydarzyło się w naszych poprzednich życiach i ma wpływ na nasze obecne. I te wyznaczniki karmiczne mówią bardzo często wprost o tym. I to też jest dla nas ogrom wiedzy, jeśli chodzi o uzdrawianie tematów z ciała, bo ja ciągle powtarzam, że ciało daje nam znak. Spójrz tu, weź to pod uwagę. I teraz co my z tym znakiem zrobimy? Czy my weźmiemy tabletkę, antybiotyk, nie wiadomo co jeszcze i zażegnamy ten stan choroby? To spoko, to trzeba też zrobić. Natomiast ja doradzam zawsze, żeby wejść jeszcze głębiej i zobaczyć, dlaczego taka choroba, czyli taki sygnał z ciała, teraz do mnie przyszedł. I w tym bardzo pomaga zrozumienie numerologii, Twojego portretu, bo tam masz minimum 17 punktów. Dowiesz się o sobie, dlaczego masz tak, a nie inaczej. I uważam, że jak się wie, dlaczego tak mam, to mogę świadomie zdecydować, żeby się już od tego uwolnić.
Liczby mówią o nas znacznie więcej niż myślimy, bo liczby mówią nam, dlaczego w określony sposób reagujemy na dane sytuacje. Bardzo często my szukamy, ja robię tak, bo mój tata mi to zrobił. Ja robię tak, bo mój brat kiedyś tam mnie uderzył. Ja robię tak, bo pani w szkole mi kiedyś coś tam powiedziała i okej, spoko, otoczenie ma na nas na pewno ogromny wpływ, natomiast więcej prawdy powiedzą o tobie twoje liczby z portretu numerologicznego. I zrozumiesz, dlaczego niektóre sytuacje się wydarzają w twoim życiu, w określony sposób na nie reagujesz i to powoduje konflikt na przykład, a na poziomie wewnętrznym, a ten konflikt powoduje chorobę. Więc tak jak już powiedziałam wcześniej, jak zrozumiesz swoją chorobę, to masz ogromne szanse, żeby naprawdę ją wtedy uzdrowić, a nie tylko zaleczyć. Tak jak powiedziałam na początku, ja ciągle odkrywam niesamowite właściwości liczb. I jakiś czas temu zdobyłam, bo to jest najlepsze określenie, książkę pod tytułem Uzdrawianie poprzez liczby. Ja tą książkę kupiłam używaną za, no to był mój prezent na gwiazdkę, <laughs> bo kosztowała. Natomiast jest w idealnym stanie i ja jej jeszcze nie pokolorowałam nawet po swojemu. Mam do tej książki ogromny szacunek i uczę się tego, jak wykorzystywać, i tutaj Wam zaraz pokażę, całe ciągi liczbowe, które mają moce uzdrawiające na dane schorzenie. Tak jak powiedziałam, ja testuję tą metodę, więc pewnie za jakiś czas będę miała dużo, dużo więcej do powiedzenia. Natomiast tak jak wiecie, żebym ja powiedziała, że coś działa, no to muszę to przetestować najpierw na sobie, później na moich klientach i dopiero wtedy dam Wam radę, przepis, gwarancję. Na razie testuję, ale czuję, że sprawa jest bardzo, bardzo ciekawa. Są osoby, które w naturalny sposób umieją dbać o swoje ciało, dobrze jedzą, mają odpowiednią ilość aktywności fizycznej, przychodzi im to naturalnie, po prostu wiedzą, jak to robić tak same z siebie, a są osoby, które kompletnie nie rozumieją swojego ciała i muszą się tego nauczyć. Według mnie może to spotkać każdą wibrację numerologiczną.
Oczywiście osoby z karmą ciała 26 będą bardziej skupione na swoim ciele, no bo to ciało jest po prostu bardziej problematyczne i bardziej angażujące. Natomiast to nie jest tak, że osoby, które nie mają 26 nie chorują, no bo to bzdura by była jakaś, nie? W związku z tym według mojego doświadczenia nie ma znaczenia, jaką jesteś wibracją główną, nie ma znaczenia, jakie masz liczby w portrecie. Warto zastanowić się nad tym, jaką informacją dla Ciebie jest Twoja choroba. Jest taki moment, słuchajcie, jak się robi portret numerologiczny i to trwa mniej więcej godzinę i po tej godzinie pytam się kogoś, no i jak? I wiecie, co ludzie mówią? Czuję ulgę. Albo mówią, aha, to ja już wiem dlaczego. I to jest najpiękniejszy moment pracy numerologa. Najpiękniejszy. Kiedy właśnie czujesz, że dałeś człowiekowi coś, co powoduje u niego rozluźnienie poprzez zrozumienie sytuacji. Nagle ludzie rozumieją, co mają zrobić, żeby ich życie zaczęło być lepsze. I dokładnie to daje znajomość liczb i to daje znajomość Twojego portretu numerologicznego. Że dowiadujesz się, gdzie tak naprawdę jest źródło Twojego problemu. No i to już jest 80%, nie? Żeby się od tego problemu na stałe uwolnić. I oczywiście są różnego rodzaju ćwiczenia na uwalnianie emocji, na uwalnianie stresu itd., itd. Natomiast część z nich, nie mówię, że wszystkie, ale większość z nich działa, uwolnię stres tutaj. Ale jeżeli nie uwolnisz źródła powstania tego stresu, to na dzisiaj się uwolnisz od tego stresu, poczujesz ulgę super ekstra, ale on do Ciebie wróci przy pierwszej możliwej okazji. Dlatego według mnie tak ważne jest to, żeby dojść do tego, co naprawdę Cię triggeruje. I numerologia w tym bardzo, ale to bardzo pomaga. Dlatego, jeśli to Twój temat, to zapraszam na stronę szkołanumerologii.pl, gdzie są wyszkolone przeze mnie konsultantki, które z przyjemnością zrobią dla Ciebie taki portret. Możemy też przygotować dla Ciebie portret opisowy, to będzie mniej więcej 20, 30, a nawet 40 stron. Jak lubisz czytać, zapraszam serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie, spotykajmy się na live'ach, które regularnie robię na Facebooku, na YouTubie. Dołączcie do mojej grupy. I co? I poznawajcie siebie i uzdrawiajcie to, co już do uzdrowienia. Ściskam mocno.